W 1950 roku w Wielkiej Brytanii istniało 34 producentów wytwarzających masowo samochody. 50 lat później w rękach Brytyjczyków nie została już praktycznie żadna marka.
W 2000 roku chyba jedną z ostatnich takich stricte brytyjskich firm motoryzacyjnych, która produkowała samochody seryjne, była właśnie fabryka produkująca londyńskie taksówki.
LTI, tak jest.
Ale wiesz, że to też się skończyło.
Chińczycy już to mają, tak jest.
Chińczycy. Aston Martin, kraje arabskie. Jaguar, Jaguar,
To samo McLaren, prawda? Hindusi.
Rolls-Royce,
Niemcy.
Mini.
Też. Kiedyś naprawdę wszystko wyglądało inaczej. W latach 60. Wielka Brytania dała światu dwie genialne rzeczy: Beatlesów i Jaguara E-type. To ikona nie tylko brytyjskiej, ale i światowej motoryzacji.
Stary, zobacz, jak to wygląda. Czy ty widzisz ten widok zza tej szyby? Tą maskę, te garby, to wszystko.
Nie, no to jest odlot.
Jezus, jaki to jest piękne.
Ja mam rzadko kiedy taką fazę, że milknę. Zwykle gadam.
Niewiarygodne. No ale żeby uświadomić tak naprawdę, co oznacza Jaguar E-Type, to trzeba przytoczyć chyba kilka takich prostych faktów, bo ten samochód zmienił motoryzację na zawsze.
No tak, mamy rok 1960.
60, 61.
No. Na salonie w Genewie w marcu ma się pojawić ten samochód. I dzieją się rzeczy niebywałe.
Dzieją się rzeczy niebywałe, no bo co się dziwisz? Stary, Ferrari, które jest wolniejsze, kosztuje 3 razy więcej niż Jaguar E-Type. Samochód, który miał osiągi wyścigowego auta z Le Mans.
Mało tego, jak ten samochód zobaczył sam Enzo Ferrari, to sobie taki samochód kupił.
E-Type'a wyceniono wówczas na 2100 funtów. To w przeliczeniu na dzisiejsze około 200 tysięcy złotych. Wyobrażacie sobie, co by się działo, gdyby dziś za te pieniądze pojawił się samochód szybszy od najszybszych Ferrari?
Enzo Ferrari twierdził, że to jeden z najpiękniejszych samochodów świata. Miał absolutnie rację.
Ale nadwozie E-Type'a nie powstało dzięki fantazji stylistów, tylko z powodu obsesji jego konstruktorów na punkcie aerodynamiki. Opływowość sylwetki badano, oblepiając całą karoserię nitkami wełny i obserwując, jak nitki zachowują się przy czołowym wietrze.
I naprawdę ten samochód przy tarczach z przodu, bębnach z tyłu, strasznie wąskim rozstawie kół rozpędzał się do 240 km na godzinę. On bazował na samochodach wziętych z Le Mans 7 sekund.
A do setki? 7 sekund, stary.
No.
7 sekund w 60 roku.
7 sekund, no. Przecież to jest totalny odlot. 265 koni mechanicznych uzyskiwanych z pojemności 3,8 litra nawet dzisiaj nie byłoby złym wynikiem. W 1961 roku to był prawdziwy kosmos. Ten samochód był szybszy od większości ówczesnych bolidów wyścigowych.
No ale znowu mamy auto z 60 roku, prawda? Konstrukcyjnie oczywiście. Jedziemy sobie z prędkością podróżną i auto jest po prostu cichutkie, lekkie, łatwe i przyjemne w prowadzeniu. To jest niesamowite w tych samochodach, które są leciwe, ale które są wybitne.
No nie ma chyba cudowniejszego, klasycznego auta. Jeżeli ktokolwiek szuka jakiejkolwiek ikony motoryzacji, to to jest taki strzał, że jeżeli kogoś stać na E-Type'a, to zawsze.
Zawsze.
W każdej kolekcji powinien znaleźć się Jaguar E-Type.
A pieniądze na takie auto trzeba mieć. Ładne egzemplarze E-Type'ów pierwszej serii kosztują dzisiaj od 400 tysięcy do nawet miliona złotych. I szczerze mówiąc, nic dziwnego. Ten samochód jest aż tak wyjątkowy.
Czy to jest ikona dzisiaj?
Znaczy, na pewno jest ikoną, ale czy jest najlepszym brytyjskim samochodem? Ja bym się jeszcze zastanowił, jeszcze bym poszukał, wiesz?
Poszukamy dalej.